Wielka radość w rodzinie Katarzyny Cichopek. Wszyscy zjechali się, by to uczcić. Katarzyna Cichopek, czterdzieści litrów, podzieliła się w mediach społecznościowych wielką radością, która wydarzyła się w jej rodzinie. Wszyscy zjechali się, by to uczcić, taka sytuacja nie zdarza się zbyt często, więc powód do świętowania jest naprawdę niebagatelny. Całość Cichopek dopełniła pięknymi zdjęciami. To po prostu trzeba zobaczyć. Katarzyna Cichopek od jakiegoś czasu wzbudza w mediach wielkie emocje, zarówno w tych tradycyjnych, jak i w tych społecznościowych. Prowadząca Pytanie na śniadanie jest na ustach wszystkich od czasu hucznego rozstania z Marcinem Hakielem. Niedługo później aktorka znana z M jak Miłość ogłosiła związek z Maciejem Kurzajewskim. Do akcji wkroczyła wtedy jego była żona Paulina Smaszcza. Kropka. I tak kolejne karty rodzinnych zawiłości są odkrywane przez dziennikarzy, ale i samych zainteresowanych. Ostatnio w rodzinie Cichopek nieco się uspokoiło. Teraz Katarzyna pochwaliła się wspaniałą nowiną, która sprowadziła do domu niemal wszystkich, wnuki, prawnuki, praprawnuki. Okazja jest wyjątkowa, aż nie sposób się nie uśmiechnąć. Wielka radość w rodzinie Katarzyny Cichopek. Wszyscy zjechali się, by to uczcić. Katarzyna Cichopek pochwaliła się na Instagramie zdjęciami z pięknej uroczystości. Zamieściła opis, który rozwiewa wszelkie wątpliwości. Żyj nam babciu dwieście lat, bo już sto cię mamy i kochamy. Przyjechali wszyscy, córka, wnuki, prawnuki i praprawnuki. Jest tak jak lubisz, dużo śmiechu, radości i muzyki, napisała Katarzyna Cichopek. Widać ogromną radość na twarzach zebranych ludzi. Redakcja Super Expressu dołącza się do życzeń.